Elo, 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 cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale pogadamy sobie o całym majorze, o finale i o tym wszystkim, co się dzieje wokół tego. No i jeszcze jakieś takie ciekawe newsy wam powiem oczywiście. Więc lecimy sobie już z tym całym odcinkiem. Wczoraj był finał, co nie? Bo ten odcinek pewnie się pojawi w poniedziałek, czyli ostatnie, ostatni dzień świąt. No i wczoraj, jak już każdy widział, Natusvincere pokonało FaZe. No trochę przykre to jest dla mnie, bo wolałbym, żeby FaZe wygrało, no ale jak już, jak już jest tak, to może być. Co ciekawe, co tak trzeba bardziej wziąć pod uwagę w związku z tym całym turniejem, to, że moi drodzy, pikemy, bardzo przykre pikemy były i no niestety srebrny żeton jest tak, jak wam pokazywałem w ostatnim odcinku, który pojawił się w sobotę chyba, jak dobrze pamiętam. I tak jeszcze ogólnie, to jak widzicie, J L jest um, M V P. No i ma tutaj trochę duży ma właśnie ten, e, czekajcie, rating jeden dwadzieścia dwa ma. On tak zagrał, wiecie, no miał tam kilka takich fajnych meczów, a tak ogólnie reszta to była taka, takie mecze średnie, no ale wiadomo, miał kilka takich na przykład na Spirit, na Nuke'u, gdzie chyba zrobił tam czterdzieści ileś killi, jak dobrze pamiętam, oczywiście z dogrywką. Nie wiem, czy wam to pokazywać jeszcze, czy to jest sens, no cały major, major się skończył, niestety, no wygląda to jak wygląda, Polacy musieli no, odpaść niestety już, już w stage'u tym, tym mm, opener, co nie? Tak, tak, to był opener stage, albo, tak, to był opener stage. No i co, moi drodzy, Spirit, tutaj G dwa, szkoda też G dwa, bo mógłby być fajny finał G dwa na FaZe, a tak, no Natusvincere wygrało, czyli oczywiście ukraińska e, tutaj organizacja. I tak to wygląda, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym całym evencie, o tym całym majorze, bo według mnie był, tak oceniając, oce-, oceniając, oceniając tak całokształt, dałbym siedem na dziesięć. Kilka rzeczy było takich mało fajnych, yy, teraz mi tak ciężko sobie to wymienić, ale na pewno po dłuższym zastanowieniu się po-, dałbym radę coś powiedzieć na temat tego całego turnieju, że coś mi tam nie pasowało. Na pewno to ten kibic, który tam wleciał i rozwalił tą całą statuetkę. No i w sumie te pikemy, że zmienili to w C S-ie, jeszcze na pewno to, że Natusvincere wygrało, więc no to są już trzy takie małe powody, ale na pewno były jeszcze jakieś inne powody. Sorry, bo auto przyjechało. I tak ogólnie to teraz wam powiem trochę o tym, co tutaj się dzieje na całej scenie, bo jak widzicie, Nikor coś tutaj, aha, bo to jest ten Niko, to jest jakiś inny, ja myślałem, że to jest ten Niko, okej, ciekawe. Endpoint tu, end, Endpoint tu zatransferowało kilku zawodników, znaczy jednego, dokładnie Slenda, kto jest w ogóle ten Slend, pokażcie mi go, on jest dobry. Eee, Ale chyba go chcieli. Dziewiętnastolatek, jakie on ma w ogóle tu statystyki, bo jestem ciekawy. Ej, on jest dobry, on jest naprawdę dobry, moi drodzy. No ciekawe, ciekawe. E, no i ogólnie, czemu w ogóle on poszedł do jakiegoś endpointu? To jest też mega ciekawe. Ja, jak, jaką drużynę ma Endpoint? Oni mają taką, moi drodzy, no według mnie no, średnią. Ale co ciekawe, nie wiem, bo tu by musiał, że chyba oni go chcieli sobie, Gamer, Gamer Legion go chciało zakontraktować, ale im się nie udało. Entropiq Bench Trio, ok, dobra, Navi qualify for Blast World Final, tak, zakwalifikowali się na właśnie World Blast Final i co to oznacza, moi drodzy? Oznacza to, że już są razem tam zakwalifikowani z, mm, z, z, z Spirit, bo Spirit wygrało tego mm, I E M A. Tak się uda wyszukać, czy nie? Bo to jest z tego roku, co nie? Blast World Final będzie pokazane, czy nie? Mm, to jest ten, moi drodzy? Tak, to jest właśnie to, jak widzicie. I tu się już zakwalifikowali i tu jest do wygrania milion, właśnie milion e, pieniędzy. No jest to naprawdę bardzo dużo. Tu jak widzicie Blast Spring Final to są kolejne drużyny, które mogą się zakwalifikować. Jedną z tych drużyn jest właśnie Spirit znowu, tylko że pewnie będą inaczej wybierać. Tu mamy jeszcze takie coś, ale to oczywiście będzie później, bo to będzie trwało november, czyli to jest chyba listopad, jak dobrze, jak, jak dobrze pamiętam. Jeszcze jest I E M Cologne po drodze, które odbędzie się august, czyli to jest chyba, nie wiem, czerwiec, coś koło tego. No i tak to wygląda. Tutaj już w ogóle turniejów ile będzie, to jest dla mnie coś niesamowitego, bo masakra. Tak dużo tych eventów to wszystkiego będzie, że, że no, będzie dużo do oglądania, moi drodzy. I na pewno co jeszcze chciałbym wam powiedzieć, to jest to, że mm, tak zastanawiałem się długo, co z ENCE, na przykład jak jest to polskie ENCE, nie? Jak długo oni będą musieli grać i co długo, jak się długo by musiało coś rozwalać, żeby tam były jakieś zmiany w drużynach i czy kogo oni będą tam próbować zmienić, co nie? Też się zastanawialiście? Bo według mnie oni mają czterech Polaków i tego jednego e, Duńczyka. Oni pewnie będą wymieniać tam tych, co są dwójkę najsłabszych, tak mi się wydaje. I tak z kilka turniejów musieli zawalić to. Zależy też jakich tam tych turniejów rangowo, ale no odwaliliby coś niezłego tam kilka razy i na pewno jest już, jest już out tam tych takich dwóch najgorszych zawodników, przynajmniej tak mi się wydaje. E, co to jest w ogóle? P G L Major Copenhagen Highest Peak Viewershipper. Okej, a gdzie było największy viewershiper? Naprawdę? Major... Czekajcie.
O kurde, P G L Major Stockholm. Widzicie to, moi drodzy? I M Rio oczywiście słaby, Blast Paris, yy, czyli najlepszy był Major Stock Stockholm. To wygrał w Sztokholmie. Major Stockholm. <laughs> Major Sochudo-, Sochudolski. Mm, czy tam FaZe wygrał przypadkiem? Bo to było o dwa miliony. Natus. Czemu tu był aż milion do wygrania, pierwsze miejsce? O Boże. Ej, to naprawdę był mocny turniej. I to jeszcze Navi wygrało. Ciekawe, ciekawe. No i tak to ogólnie wygląda, moi drodzy. Y, Ja tu jeszcze chciałem, no to jak widzicie, też są transfery. Tutaj Stevie przeszedł, to chyba wam mówiłem już nawet ostatnio. Mm, Tu tak, no nie ma też zbytnio ciekawych rzeczy. E, Cały meczyk tutaj jak był, ten Natus przeciwko ten, to jak widzicie, no Natus ich rozjechało na pierwszej mapie, znaczy rozjechało, porównywalnie grali. E, FaZe, no to tu już musiało się w drugiej mapie wziąć naprawdę nieźle, no i na Inferno nie wiem co, co FaZe zrobiło. Statystyki, Frozen ok, Beat, J L, Bestie. I tak to wygląda, moi drodzy. E, tutaj P G L macie wszystkie pokazane ciekawe, e, nie wiem, jakieś zdjęcia, coś. A, tu są pokazane, gdzie najwięcej było, e, gdzie, gdzie, gdzie największy odzew był. I tak to ogólnie wygląda, moi drodzy. Więc jeśli ten materiał wam się spodobał tak ogólnie, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym całym majorze, co był. Wpadajcie na mój sklep kicksend kropka p l, zapraszam serdecznie, bo są mega fajne buty w bardzo dobrych cenach. Wpadajcie, widzicie, patrzcie. Yy, I to w sumie tyle by było. jeden dwadzieścia dwa rating. Ciekawe. Ciekawy był cały ten turniej. Ciekawy, naprawdę. Czekamy na kolejny, czyli teraz będzie Szanghaj i zobaczymy, czy Pasza pojedzie do, do Chin, co nie? No, ciekawe. Dobra, jeszcze czekamy na zmianę rankingu, bo jestem ciekawy, jak to będzie. I następne odcinki może będą jakieś takie bardziej in-, inwestycyjne, ale to się zobaczy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Nara.